Czy gracze zabiją płaczącego bambika? Sprawdźmy to. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy gracze zabiją płaczącego bambika, ale zanim zaczniemy odcinek, zaproszę was do sklepu z przedmiotami, żebyście wpisali kod w sklepie chyba.volt, bo w ten sposób mi bardzo pomożecie. A ja was zapraszam już do oglądania. A więc na start pojedźmy sobie chyba na najbardziej spoconą miejscówkę w tym sezonie, czyli Słone Wieże, czyli w skrócie Tilted Towers. Tylko że na początek chcę sobie zebrać jakąś broń, bo jak mnie... Dobra, mamy broń.
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Kolejna próba, tym razem zmieniłem kilof, dlatego może nie poznają, że jestem nieprawdziwym bambikiem. Nieważne, bo jestem bambikiem.
Tak.
<gasps> Kumpel! Kumpel! Zostawił mnie! Dobra, mamy <laughs> pierwszego gościa. Kumpel. O nie. O nie. To jest już spocenie. A nick naszego kolegi to Kinbalt. Luz. No, ja nie mogę! Nie, to jest bot. To jest bot. Ja go sobie zabiję tutaj, bo to jest bot. Nie widzi nas! No nie! Zostawił nas! Jak fajnie. Zastrzel mnie. Dobra. Ziomek. Ziomka mamy. On za nami biega.
No nie, no to jest frajer już. Dobra, mamy dwóch ziomków. Słyszę go. Oni się biją na dachu. Dobra, wywalone. Płaczemy. Zamknę te drzwi, żeby nie było. Dobra, ja mam dość. Ja mam dość. Kończę odcinek, pa.